Karę pozbawienia wolności rozpocząłem dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące piątego roku. Urodziłem się we Wrocławiu. Miałem normalne y, dzieciństwo, to znaczy szkoła, dom, zajęcia, sport. Moje życie zmieniło się po dwutysięcznym roku, kiedy zaczęły mną rządzić narkotyki. Robiłem wszystko, tylko żeby mieć na narkotyki. Kradłem, pobicia, aż w końcu zabiłem człowieka.
Zakład karny we Wrocławiu powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. To jedno z największych więzień w Polsce. Ma także opinię najsurowszego. Tutaj kary pozbawienia wolności za różne przestępstwa odsiaduje około tysiąc czterysta osób, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Wśród nich jest czterdziestoletni Robert W., skazany za zamordowanie antykwariuszki pani Wiesławy Łyszczarz.
Kiedy poznał pan Czesława?
Czesława poznałem, jak przychodziłem do swojej dziewczyny Justyny do pracy. Pracowali razem. Ona była kelnerką, on był szefem kuchni. Na początku Czesław wydawał się zwykłym człowiekiem, zwykłym kumplem. Podpowiadał mi, jak zdobyć pieniądze.
Już wtedy miał pan problem z narkotykami?
Moim zdaniem to on wykorzystał mój problem do tego, co zrobiliśmy.
A co zrobiliście?
Zabiliśmy człowieka.
A jak to się dokładnie wydarzyło?
dziesiątego stycznia dwa tysiące piątego roku około południa policja zostaje powiadomiona o śmierci znanej we Wrocławiu miłośniczki antyków pani Wiesławy Łyszczarz. Kobieta została brutalnie pobita w swoim sklepie z antykami, w wyniku czego zmarła. Mordercą kobiety był Robert W., któremu towarzyszyła jego ówczesna dziewczyna, Justyna. Wszystko natomiast zaplanował, zorganizował i wyposażył w narzędzie zbrodni Czesław M. On także rozdzielił role, jakie mieli spełniać Robert i Justyna.
Moja rola wyglądała tak, iż miałem wejść do tego lokalu, zabrać pieniądze i wyjść.
Był pan tam sam?
Nie, byłem z Justyną i Czesław stał przed lokalem.
A dlaczego weszliście tam we dwójkę?
Gdyż Czesław nie mógł wejść do środka, bo ta kobieta znała go, gdyż wcześniej robili jakieś interesy. Justyna miała odwrócić uwagę od kradzieży
Czyją uwagę?
tej kobiety, która tam pracowała.
Pan znał tą kobietę, która tam pracowała?
Nie, była to dla mnie zupełnie obca osoba.
Widział pan ją wtedy pierwszy raz?
Widziałem ją wtedy pierwszy raz.
A wiedział pan, że jest to osoba starsza?
Wiedziałem tylko ze słuchu, jak Czesiek mi opowiadał o tym, jak łatwo możemy zdobyć pieniądze.
I co on mówił o tej osobie, o tej kobiecie?
Mówił tylko tyle, że jest to osoba starsza, że łatwo nam pójdzie, że to jest, że tak powiem, robota na dwie minuty i mamy dość gotówki, żeby nie martwić się o następne parę dni. Chodziło tylko o pieniądze. Nie mieliśmy zamiaru nikogo zabić. Mieliśmy tylko nastraszyć tą kobietę, gdyż wiedzieliśmy, że nie będzie potrzebna żadna przemoc wobec tej kobiety, gdyż była to starsza kobieta. Nie trzeba było żadnej przemocy fizycznej, żeby ona ustąpiła przed nami.
Jaki mieliście plan działania na miejscu zdarzenia?
Plan był taki, żeby przestraszyć tą kobietę. Nawet w najczarniejszych myślach nie przyszło mi do głowy, żeby ją zabić.
A czym ją nastraszyć? Mieliście ze sobą jakieś przedmioty? Zabraliście coś, idąc tam?
I ja przy sobie miałem drewniany kołek.
Którym w razie jakby ta kobieta wszczęła jakąś panikę, miałem ją po prostu przestraszyć.
A w jaki sposób przestraszyć?
To był jakiś taki niepotrzebny impuls. Kobieta zaczęła panikować, strasznie drzeć się.
Mhm.
Chociaż wiem, że to nie usprawiedliwia mojej osoby przed tym, co zrobiłem.
Mhm.
Uderzyłem ją, ją raz tym kołkiem. Powiedziałem, żeby leżała i się nie ruszała.
Gdzie ją pan uderzył?
W tył głowy.
Jaka była jej reakcja na to?
Leżała i się nie ruszała.
Jak to było naprawdę? Raz ją pan tylko uderzył, czy więcej razy?
Znaczy, powiem, no, to był taki, kurczę, jakby amok. Taka chwila, że no możliwe, że ją, znaczy na pewno ją uderzyłem więcej razy.
A pamięta pan ile?
No tak, no ile, no. Na pewno kilkakrotnie za dużo.
Pamięta pan ten widok?
Znaczy powiem pani tak, no jak już stamtąd wychodziliśmy, to nic nie wskazywało na to, żeby ona nie żyła.
Nie było krwi? Żadnych takich śladów, które by świadczyły o tym, że...
Nie.
Jak pan uderzył tą kobietę, później zabrał złoto i wyszedł, co pan myślał, co pan czuł?
Mm. Nie za wiele czułem, gdyż ja żyłem z dnia na dzień, żyłem tak jak robot, któremu brakuje paliwa.
Mhm. Mhm.
Moim paliwem były narkotyki. Musiałem mieć codziennie na nową działkę, żeby żyć.
Czy pamięta pan moment zatrzymania pana przez policję?
Oczywiście, że pamiętam.
Zakład karny we Wrocławiu. To tutaj karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności odbywa Robert W., który w styczniu dwa tysiące piątego roku napadł i pozbawił życia panią Wiesławę Łyszczarz, znaną wrocławską antykwariuszkę. W tej zbrodni pomagała mu jego dziewczyna, Justyna. Robert, uzależniony od narkotyków, działał na zlecenie Czesława M., który przygotował cały napad. Znał panią Wiesławę, kilkakrotnie ją odwiedzał, wiedział, gdzie znajdują się kosztowności. Według zeznań oskarżonych mieli tylko wejść do sklepu, nastraszyć panią Wiesławę i ukraść biżuterię. Stało się jednak inaczej. Napad przerodził się w okrutną zbrodnię.
Czy pan faktycznie uzyskał jakąś korzyść w związku z tym, co pan zrobił? Otrzymał pan zapłatę od Czesława?
Otrzymałem, aczkolwiek nie było to taka zapłata, jak mówił Czesław.
Czyli na co się umawialiście, a co pan dostał?
Umawialiśmy się na znacznie większą kwotę, ale po prostu Czesław wykorzystał, mi się wydaje, mnie i moją osobę i do tego, że byłem uzależniony i dał mi jakieś, że tak powiem, ochłapy.
Wszystkie te pieniądze przeznaczył pan na narkotyki?
Wszystkie pieniądze przeznaczałem na narkotyki, gdyż w tamtym okresie nie interesowało mnie nic, poza tym, żeby być na haju.
Czy pamięta pan moment zatrzymania pana przez policję?
Oczywiście, że pamiętam. Minęło pół roku od chwili zdarzenia.
Przez te pół roku pan się bał, myślał o tym? Często się zastanawiał nad tym?
Na samym początku, owszem, miałem takie myśli, że mnie mogą złapać, zatrzymać, ale niwelowałem to narkotykami.
Jakoś pan się ukrywał w tym czasie, czy specjalnie pan o to nie dbał?
Nie dbałem, gdyż, tak jak powiedziałem wcześniej, moje życie całe toczyło się wokół narkotyków i to było dla mnie najważniejsze. Żadne inne wartości nie miały dla mnie żadnego sensu.
Jak ten dzień, w którym był pan zatrzymany, wyglądał?
To był zwykły lipcowy dzień. Rano, z samego rana nawet. Zadzwonili policjanci do drzwi. Mój ojciec otworzył.
No i wzięli, zabrali mnie na komisariat.
A rodzina jak zareagowała na pana zatrzymanie? Domownicy?
Rodzina była w dużym szoku. Wręcz z niedowierzaniem słuchała to, co policja mówi na mój temat.
A co mówili? Policjanci?
Że bandyta, zabójca.
Jaki pan dostał wyrok pozbawienia wolności za to zabójstwo?
Dostałem dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności.
Poza karą dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności za dokonanie zabójstwa dla Roberta W., Sąd Okręgowy i Apelacyjny we Wrocławiu skazał także za dokonanie rozboju Justynę na dwanaście lat pozbawienia wolności i Czesława M. na piętnaście lat pozbawienia wolności. Oskarżona została warunkowo przedterminowo zwolniona.
Jaka relacja łączyła pana z Justyną, z którą był pan w trakcie tego napadu i zabójstwa?
No łączyły nas też tylko narkotyki.
Byliście parą?
Byliśmy parą, ale i tak na pierwszym miejscu były narkotyki.
Też została zatrzymana?
Tak, też została zatrzymana, skazana na dwanaście lat więzienia.
Jeszcze odbywa ten wyrok? Wie pan, co się z nią dzieje?
Nie, Justyna wyszła w tamtym roku.
Macie jakiś kontakt ze sobą?
W tej chwili nie. Mieliśmy jeszcze kilka lat do tyłu.
Pisaliście do siebie? Czy dzwoniliście?
Pisaliśmy, dzwoniliśmy.
Mhm.
Ale po prostu Justyna opuściła zakład karny, założyła rodzinę. Urodził jej się syn i myślę, że ma szczęśliwe życie.
Może pan wcześniej opuścić zakład karny?
Teoretycznie mogę opuścić zakład po piętnastu latach odsiadywania wyroku,
Dlaczego pan mówi teoretycznie?
gdyż w naszym polskim więziennictwie, sądownictwie realia są trochę inne.
To znaczy?
Mało jest y, takich osób, które wychodzą przed odbyciem całej kary.
A pan ma na to szansę?
Szansę mam, ale czas pokaże, czy będzie mi dane wyjść teraz, czy za czternaście lat.
A czuje się pan gotowy na to, żeby opuścić zakład karny i zacząć normalne życie?
Moim zdaniem, no, że po dziesięciu latach odsiadki tutaj, to czy ja będę siedział dwadzieścia czy dwadzieścia pięć, to już w ogóle nie zmieni to nic, gdyż później to już działa w drugą stronę. Po prostu nie ma resocjalizacji, tylko desresocjalizacja.
A myśli pan czasami o rodzinie tej kobiety, co ona czuje? Czy pana obwinia? Co mogą myśleć na pana temat?
Myślę, że na pewno ta rodzina będzie mnie, mnie miała za złego człowieka, gdyż wyrządziłem im na pewno wielką krzywdę.
Mhm. Gdyby pan miał taką możliwość, żeby ich przeprosić, to by pan zrobił to?
Przeprosiłbym ich na pewno.
Mhm.
Przepraszałem w sądzie. Myślę, że co bym nie powiedział, to moje przeprosiny do tego, co zrobiłem, nie zrekompensują tej krzywdy, którą wyrządziłem.
Myśli pan, że istnieje jakieś ryzyko, że kiedy pan opuści zakład karny, to mógłby pan dopuścić się jeszcze zabójstwa?
Dopiero na trzeźwo zrozumiałem, co zrobiłem, po co zrobiłem, ile sobie życia zmarnowałem. Więcej tego błędu już nie popełnię.
Ma pan żal do siebie o to, co się stało, co pan zrobił?
Mam ten żal i będę go miał do końca życia.
Jakie pan ma plany i marzenia na ten moment, kiedy pan stąd wyjdzie?
Po opuszczeniu tego miejsca chciałbym spróbować normalnego życia, gdyż zapomniałem w ogóle, jak to jest normalnie żyć, żeby nie kierowały mną żadne środki odurzające. Zobaczyłem, że życie na trzeźwo też ma sens.
Często pan ma kontakt z bliskimi?
Raz na jakiś czas, owszem, odwiedzają mnie tutaj w zakładzie karnym.
Mama i kto jeszcze?
Ostatnio mama tylko. Też znajomy, kolega ze szkolnych lat.
To miłe chyba, jak przychodzą.
Tak, to jest jedyna miła rzecz, którą można tutaj doznać w tym miejscu przeklętym, zapomnianym przez Boga.
Mhm.
Robert W. siedzi we wrocławskim więzieniu jedenaście lat. Za cztery może ubiegać się o przedterminowe zwolnienie warunkowe. Musi jednak udowodnić, że się zmienił, że ten czas spędzony w jednym z najcięższych polskich więzień był dla niego rzeczywistą karą, która pozwoliła mu na odkupienie winy. Tylko czy rzeczywiście tę szansę wykorzysta?
O czym pan marzy?
Marzę o takim dniu, że kiedyś otworzy się brama i stąd wyjdę.